Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Nikodemie, Nikolo, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan Kracy. Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Nikodemie, Nikolo, zaraz coś upichcimy. Masełko, ziu. A co my tu jeszcze mamy? Ach, ty, elfie łakomczuszku. A co to? A, nowy numer wieści mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że macie wspólny pokój. A tutaj wasze zdjęcie. Ale słodko wyglądacie. Napisali też, że podobno czasami za dużo oglądacie bajek. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Patrz, przyjacielu, jak to się robi. Trochę przyprawimy. Elfy to lubią. Kto jest mistrzem? A, gwiazdeczki, tak, gwiazdeczki są najlepsze. No to do piekarnika. A, sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o mnie? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie? Mama i tata oraz cała rodzina. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy.
Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O, czy to właśnie tego szukam? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą. Zerknijmy, co my tu o was mamy. Nikodemie, masz już 3 latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Wiem też, że ładnie się bawisz z innymi dziećmi. Nikolo, masz już 9 lat. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że rodzice kochają cię ponad życie. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla was. Sprzątajcie wspólnie zabawki po skończonej zabawie. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie, choć nie widzę was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Dacie sobie radę. O, a tutaj mam zdjęcie waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je wam przywiozę. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za dym, a? Czyżby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. A się porobiło. No, nie wiem, czy coś z tego będzie.
Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty. <laughs> Tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane elfy, gotowi na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Aha. No dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy. Cała naprzód, Rudolf. Pa, pa! Drogie dzieci, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. O, proszę, proszę, wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. A, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przekąsił. A? O, a co to? Pasażer na gapę? A, jestem uratowany! Wesołych świąt! Pa, pa!
'Tis the season to be jolly.